Zadanie 13 grudzień CKE 2024, egzamin ósmoklasisty. Dany jest graniastosłup prawidłowy czworokątny, w którym krawędź podstawy ma długość 7. Krawędź boczna tego graniastosłupa jest dwa razy dłuższa od krawędzi podstawy. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Objętość tego graniastosłupa jest równa i mamy 4 odpowiedzi do wyboru. W zadaniu mamy podany graniastosłup prawidłowy czworokątny, a to oznacza, że to jest graniastosłup, który w podstawie ma kwadrat. Zatem narysujemy sobie taki graniastosłup. W podstawie kwadrat, ale przeważnie, żeby rysunek był przejrzysty, rysujemy romb. No i tutaj krawędzie boczne. W podstawie mamy kwadrat, tutaj przedłużę. W podstawie jest kwadrat, no i długość boku kwadratu oznaczamy małą literką A i krawędź podstawy ma długość 7, to wiemy z treści zadania, czyli A to 7, A jest równe 7. Krawędź boczna, czyli ta, tego graniastosłupa jest dwa razy dłuższa od krawędzi podstawy. No, krawędź boczną oznaczamy literką H, bo to jest jednocześnie wysokość. Czyli H jest dwa razy dłuższa od krawędzi podstawy, czyli 2 razy A. A A to 7, czyli 2 razy 7 to jest równe 14. I w zadaniu mamy obliczyć objętość tego graniastosłupa. Wzór na objętość jest następujący. Dla dowolnego graniastosłupa to jest pole podstawy razy wysokość. Ponieważ u nas w podstawie jest kwadrat, no to objętość to będzie pole kwadratu, czyli a do potęgi drugiej i razy wysokość. No to liczymy objętość. V jest równe A to 7, podkładamy do potęgi drugiej i razy 14. 7 razy 7 to jest 49 razy 14. No i pisemnie obliczamy 49 razy 14, podkreślamy 4 razy 9, 36, 3 dalej, 4 razy 4, 16, dodać 3, 19, 1 razy 9, 9, 1 razy 4, 4 i dodajemy. Szóstkę przepisujemy, 9 dodać 9 to jest 18, 1 dalej, 4, 1, 5, 6, czyli 686. Nie było żadnych jednostek podanych, więc to jest nasz ostateczny wynik i taką odpowiedź znajdujemy w odpowiedzi A i zadanie kończymy.